Hej, hej, hello, z tej strony Gawer, a to jest kolejny odcinek z Don't Starve. Ostatnio skończyliśmy w oazie, wyczyściliśmy ją. I teraz będzie pora na ustawienie pierwszych maszyn i tak dalej. Ja zazwyczaj przerabiam też cały teren tej oazy na kwadrat i później staram się w niej coś fajnego budować. Więc na razie musimy postawić pierwszą maszynę, którą jest Science Machine. Ma do niej fajnego skina. Psik, psik. Co jest? Dobra. Muszę to niestety wziąć. Won! Myślę, że... O, zawsze mam... No motylu durny, won mnie stąd, bo ci wywalę taką bułę, że się nie pozbierasz. No. Zrobimy to tutaj. Postawimy. O, możemy też otworzyć prezent. Najważniejsze, opening. Co wypadnie? Buty. Use later, niepotrzebne nam na razie. Dobra. Ale muszę też trochę oczyścić na pewno ekwipunek z jakichś rzeczy. Co my tu mamy? Coś stąd bierzemy na razie? Nie, na razie stąd chyba nic. Potrzebujemy zrobić tak. Po pierwsze, odkryć ścięty kamień bodajże, bo potrzebujemy je dwóch, wiesz, na same elektrody. Od razu chcę stworzyć lepszą maszynę, żeby mieć to z głowy. To móc wywalić. No, tak jest najlepiej. Hopa, dobra. Co jeszcze potrzebujemy? 4 desek i dwóch kamieni. Dobra. Myślę, że dobrym pomysłem będzie od razu posadzić te drzewa, no bo tutaj jak widać jest pustynia, nic nie ma. A my drewna będziemy potrzebować trochę. Więc potrzebujemy... Uważam, że bardzo jest zły koszt na deski, bo potrzeba 4 drewna na jedną deskę, co jest imo za dużo. Jak na 3 bym jeszcze powiedział ok, ale myślę, że dwa drewna na jedną deskę byłoby o, w sam raz. Ale w takim razie jak pójdę, przejdę się tutaj, to jakieś o drzewa są, to zetnę to od razu. Będę miał desek więcej. Potrzebuję drewna jeszcze na zrobienie super tego stałego ogniska. Później się przyda dalej. Muszę wytworzyć sobie jeszcze dodatkowe narzędzie i co najważniejsze plecak, bo bez plecaka to nie ma co ruszać się. To i fajnie, że mamy kamieniołom, to będę mógł coś w przyszłości nakopać. Nakopać. Sobie wezmę wieżyczkę i będzie mi wszystko rozwalać. Więc jest git.
O, tutaj mam drewno. To jest odmiana tych choinek, które nie dropią szyszek, z których możemy później zasadzić. Mieliśmy wcześniej takie bardziej zielone, bo są takie, powiedzmy, bardziej takie szarawe, to one nie dropią, one są takie zielone choinki, które jednak dropią właśnie szyszki i w nie będę celował, żeby później robić te. Nie. A tutaj proszę, o, kolejny Puffy West, kolejny ten, kolejny jakiś kubraczek, czy jak to tam jakoś tak nazwać, który się przyda nam później. To jest Puffy West, to chyba on był na zimę? Albo na... bo są dwa rodzaje. Chester, pokaż mi, jaki ty tu masz. Breezy West. Nie, nie wiem, dobra. Dobra. No ale to na razie olejemy. Dajcie mnie to. No i pora wytworzyć deski. Tylko wywalę na razie sobie to. I dobra, deski. Potrzebujemy 4 desek do tamtej maszyny. Więc opa, to sobie już połączmy. Ale jeszcze wcześniej wytworzę od razu potrzebne mi rzeczy. Po pierwsze i co najważniejsze, plecak. Przede wszystkim. O, git. Dobra, po drugie, łopata, młotek i nie mam krzemienia niby. Przynajmniej nie przy sobie. Gro. Gdzie jest mój cały krzemień? Tu jest mój cały krzemień. Dobra. Dobra. No i widły. Dobra, git. Mam trochę rzeczy. To sobie narzędzia sobie wrzucę na razie tutaj. Dobra, i czy teraz mogę to... Nie, potrzebuję jeszcze dwa ścięte kamienie. Dobrze. Raz, dwa. I teraz możemy już wytworzyć Alchemy Engine, maszynę alchemii. Okej. Bierzemy młotek i rozwalamy to, bo ta już nie jest nam do niczego potrzebna, bo Alchemy Engine to jest taka ulepszona. O ta. Więc sobie stawiamy tu.
O. I git. Dobra. Następnie trzeba sobie wyznaczyć granicę. Jak chcę wyznaczyć granicę swojej bazy. Najlepiej. Gdzie później będę chciał wyłożyć na pewno deski. To jest pewne. O tak, w takim kwadracie lecimy. Hopa. Tego skoczka to będzie trzeba szybko wywalić stąd. Powiedzieć mu sayonara skurwysynku i się z nim pożegnać. Rozprawić się z delikwentem. Szybkie. Turf jest też fajny, bo teraz zbieramy różnego rodzaju grass turf, sand turf i tak dalej. Są jeszcze, jest parę innych. Jest fajny tym, że można tym palić. Bo ja no, na przykład teraz to bardziej wykorzystam do rozpałki. Więc będzie git. Będę mógł tym przez jakiś czas popalić sobie trochę. Dobra, i gdzie ja idę tym? Okej, o tu idę. Tak, tu? Tak, tu polecimy. Okej. Jeszcze stąd wydobędę. Hopa. Hopa. I hopa. Dobra. Sand na razie tutaj rozsadzę, żeby odgrodzić dokładnie mój kwadrat. Ciśniemy, tutaj przyjrzymy szybko cały teren. No spokojnie, koniku, ja cię na razie... Ja się sobą na razie nie zadaję. Możesz sobie tam leżeć. Co tam chcesz. Ja się do ciebie nie mam zamiaru zbliżać. Okej. Tak, dobra. To mamy. No i dobra, teraz bardzo ważna rzecz, czyli trzeba wreszcie sobie zrobić stałe ognisko imo. Na które nie mam kamienia, przynajmniej przy sobie. <laughs> Nie zawsze. Dobra, to zostawiamy, to już sobie weźmiemy tutaj. O, nareszcie będę mógł w sumie tu wrzucić. Nie, nie chcę tego zakładać. To sobie mogę tu wrzucić, ciebie weźmiemy i zjemy. Dobra, mamy tutaj 2 na 3, tak. Tutaj jest strefa nauki, tych maszyn wszystkich. Więc myślę, że... Czekajcie. 2, 4, 6, 8, 9, czyli 2, 4, 4 i 5. Czyli tu byłoby w sam raz postawić tą maszynkę. Opa. Tą maszynkę. Nie maszynkę, tylko właśnie to coś sobie zjemy, ale tak widzę trochę słabo u mnie z jedzeniem, więc będzie trzeba się zaraz coś wybrać. Ale no to co? Upieczemy sobie dużego steka. Opa, trochę chwilowo głód mi zabije. I dobra, teraz chcę najważniejszą rzecz od razu zrobić, czyli garnek. Jest garnek, jest imprezka, jak to się mówi. A czy jak ja to mówię. 3. I garnek, tak. Tutaj pierwszy kwadrat obok tego będzie na deski, na skrzynki jakieś. Więc tu już myślę mogę stawiać sobie, o, garnek. Dobrze. I teraz tu trochę tego połączyć wszystkiego, to przerzucimy tu, to dorzucę tu od razu, to wezmę tu, o i się od razu miejsca trochę zrobiło w ekwipunku, co nie? Tak, przerzucimy to tu, to tu, damy, pliczkę wezmę tu. I dobra, myślę tak. Mamy tutaj miejsce już na naszą bazę. Myślę, że podejdę tu. Od razu. Od razu odkryjemy sobie linę. I zrobimy sobie dzidę. Oraz przygarnę jeszcze dwie linki i załatwimy od razu tamtego menela, co tutaj się czai koło nas. Okej. Dobra. Lecimy. No chodź, no chodź. Spróbuję go. Chodź, oddalimy się. Dobra. Hop, hop, hop. O, śmieciu. Hop, hop, hop. Ty, koleś! Ty się do mnie nie rzucaj, co? Hop, hop, hop. Do mnie won. O, jebnij jej, tak. To się zgadzam. Hop, hop, hop. <laughs> No i git. Poskładał własnego kumpla. Ez? Łatwiutko? No, tylko chyba dwa razy dostałem obrażenia, więc nie jest najgorzej. Ale dobra. Mamy bardzo ważną rzecz, a mianowicie już te. Patyki sobie stąd zabiorę. I czego mi tu brakuje? Ściętych kamieni. Okej. Okay. Dołożyłem tu do siebie tak. Dobra, tu rozpalamy teraz od razu.
Okej, ognicho. I robimy tych. Więcej od razu garnków. Lodówka zaraz powstanie. A tutaj robimy od razu drugi garnek. Opa. Teraz od razu zrobimy lodówkę, tylko gdzie się ją, jaki był na nią. Jeden ścięty kamień. Raz. Okej. I stawiamy lodóweczkę. No i chowamy. Dobra, następny cel, myślę, jaki to będzie, to robię łopatę, którą, znaczy mam już łopatę i idę tutaj w las zbierać itemy. Różne krzaczki, patyczki i tak dalej, bo bez tego to ani rusz tu mieszkać, więc sobie myślę tak, zostawiam to, zostawiam to. Widły zabiorę, to zjem, patyki już tutaj mamy tak, węgiel zostawię. Ty jak tam masz miejsca, przyjacielu? A, ty mam tu ścięte kamienie, nice, no zapomniałem. Dobra, to sobie wyłożymy na pewno. Z tym się trochę uleczę. O, dwa. Dobra, możemy zostawić na pewno to i to. I cię zabierzemy. Złoto też nam w sumie tu nie jest potrzebne. Więc idziemy. Przełożę cię tu, to wezmę tu i lecimy, bo mam mało głodu. Więc przyda się tak. Po pierwsze, musimy zdobyć 40 krzaczków jagód. Kij jakich? Ważne, żeby to były jagody. Chyba w tym celu to przejdę się ogólnie po całym terenie. Gdzie jest moja łopata? Halo, moja łopata. A, tu jest, dobra. 40 krzaczków jagód. 40 krzaczków jagód to jest podstawa. Wtedy się robi najlepszą farmę. Przydałaby się jeszcze mandragora. Tego nie powiem. To przyznam, że mandragora byłaby mile widziana. No ale najpierw trzeba ją znaleźć, a to jest zawsze problem z nimi. To jest to najlepszy... Dobra, od razu przepalimy, bo przepalone jagody dają zawsze więcej tego głodu trochę. Mandragora jest jedzeniem, które regeneruje chyba najwięcej, regeneruje chyba 100 życia, 150 głodu. Ale jak się ją upiecze, to wszystko wokół zasypia, łącznie z nami. I jak się ją zje, tak samo, wszystko zasypia wokół. Więc no to jest jej problem, ale no to jest niewielki imo problem. Ale różne rzeczy... Wow, shit, się tłuką tu. Nie wiedziałem. Już tu zbieramy. Nie, czekaj, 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 I'm hungry. Nie, nie ma to dla was. Dla mnie.
Nie, zdążyłem. Jeszcze przekładnie. Kurde, jak trafiłem. Dobra, to ja jeszcze w tym momencie zabiorę sobie podłogę stąd. Dobra, ciebie niestety muszę upiec, koleżko. Zawsze tą podłogę lubię, więc jest git. Chyba będę musiał powiększyć z jednej strony na pewno swój teren, bo chciałbym, żeby te deski były jednak... Właśnie jeszcze zobaczę, deski zawsze fajnie. Deski są ogólnie drogie do wytworzenia, znaczy nieopłacalne, więc warto sobie je od razu zabrać. Tak samo marmur, marmurową posadzkę i dywan. Widzę, że zabiły wszystko, co tu było, więc jest git. No. Zabieramy stonks, jak to się mówi. <laughs> Hopa, hopla. Dobra. I schowamy to na pewno do nich, do Chesterka. Nie będę tego tu nosił. Opa, już te moje 12 slotów zapełnionych. Szkoda, że to jest tak zbugowane. Naprawdę. Ale cóż, nic z tym nie zrobię. Ale dobra. Lecimy dalej w dół, bo imo najlepiej byłoby się przejść do nich, bo oni mają już tam sporo, sporo tych jagód przy sobie. Więc byłoby łatwo zdobyć. Ale i tutaj mamy o fajnie jagódek, marchewki. A zawsze przy takim pojedynczym, zazwyczaj takie pojedyncze jeziorko, to jest, wokół niego jest wtedy kilka marchewek i kilka krzaków jagódek. To w wiosce to jest już powstaje tutaj gniazdo gęsiołosia, więc dobra, ale przepieczemy sobie to. Pilnie. A w sumie to zbierzemy, zjemy. Dobra. I lecimy dalej już w dół. Hopa. Hopa. Ciekawym mechanizmem w grze jest trawa, ponieważ w momencie, kiedy ją przesadzimy, może one po pewnym czasie, po iluś tam dniach, kilkunastu chyba dniach, kilkudziesięciu, coś takiego, zamieniają się w trawiaste gekony. A mianowicie nagle trawa wyskakuje i wychodzi z gekon, który jest taką pizdą, bo jak się tylko kogoś zobaczy, to spierdala. Zostawia tylko tą, zostawia swoją grzywę, no w tym przypadku trawę, bo jest gras trawiastym gekonem.
I troszeczkę ucieka. Więc zawsze jak się robi farmę trawy, to trzeba ją ogrodzić, żeby te menele nie spierdzielały. Po płochu. Po płochu, po strachu. Jest. Co ja gadam. Ale dobra, lecimy dalej. Zbieramy. Zawsze też mieć właśnie patyki, farmę takich patyków i traw blisko siebie, bo to jest przydatne. Zawsze ciągle się tego praktycznie używa, więc im więcej, tym lepiej. Ale muszę pamiętać, żeby mieć miejsce też na główny cel podróży, czyli te. Tutaj już więcej zbyt dużo nie mogę zbierać, bo muszę zebrać swoją jagódki. Bez jagódek ani rusz. O tak. Jeżeli muszę mieć wszystkie, muszę zebrać tyle jagódek, ile mogę. No ile? 40 krzaków. To czyli tyle, ile potrzebuję. Dobra. Są trzy rodzaje krzaków, ale zazwyczaj są takie kwadratowe, są takie z liściami wywalone w górę. I są jeszcze takie wysokie krzaki jagodów, ale to właśnie zależy. Albo się zrespi o te i tamte, albo takie duże, wysokie. Tamte mają taki plus, że po prostu dużo regenerują, ale szybko się psują, a te się wolniej regenerują, ale mniej regenerują, ale wolniej się psują. Jest zależność właśnie tych. Nie, ale głupio też zrobię teraz w sumie. O, to jest stolik, który za nami podąża, ale nie da się go spalić. O. My możemy się tylko z trochę tego sanity, czyli zregenerować. Podnieść temperaturkę trochę. Nie nicz mi tego. Dziadzie. Znaczy babo. <laughs> Dawać, dawać, dawać mi tu noc. Dobra, to ja może trochę to zjem sobie z dwie te. I w sumie dwie te. Jedną tą. O, tu porówny do zbierania. Niech się robi już ten dzień. Dobra, jest dzień. To pora na wykopywanie. Dobra, tam się idzie tłuc, niech się tłuką. A my w tym momencie zrobimy wykopywanie. Nie jestem tylko pewny. Muszę mieć teraz w tym przypadku przynajmniej 20 tych. Już nie wiem, ile tutaj jest. 4. Aha, dobra.
Może zbierz to. Tak. Te są rzadsze, więc zbieram ich równo. Szczerze mówiąc. Bo nie ma bo później będzie mi ciężko zebrać. Łatwiej będzie zebrać te krzakowate bardziej niż liściaste. Tam zaraz chyba gwiznę. Wszystko zależy od tego, jak... No, jeszcze dwie mogę sobie zebrać. Dobra. Spadaj stąd, świnio. Nie widzisz, że ci podpierdzielam farmę? <laughs> Beautiful, co nie? Dobra. To... Panie Chester, chodź tu, to. Gdzie jesteś? A, no tak. O, te chałupy się zablokował. Cymbał. Mamy tu, dobra, git. Mam gdzie to schować, więc jest fajnie. Mogę... Aha, psy. Takie, słychać szczekanie. W tle. To są psy. To znaczy, że idą, idą pieseły. Dlatego warto właśnie tu zostać w sumie. Bo świnie mnie ochronią. Co 11? Jakoś tak dni przychodzą psy, które... 3 psy i później będzie ich 6 i tak dalej. Chyba zawsze się będzie będzie ich trochę więcej. Więc... Dobra. Szczerze mówiąc, zostawię to, bo będę musiał zebrać mięso z nich. Więc im lepiej zostawić sobie miejsce po prostu. Ale o, słyszycie? Takie głośne szczekanie idzie. To właśnie znak, że nadchodzą te mędy. Ale na szczęście mam tutaj swoich ochroniarzy prywatnych. No nie, no nie prywatnych, ale muszą przyjść w dzień, bo jak przyjdą na wieczór, to będę miał przewalone. Czy powinien dać radę, mam... Trzeba tylko dobrze ich unikać, daszować dobrze, ale to różnie bywa. Więc poczekamy jeszcze do tego, aż przyjdą i będziemy kończyć imo ten odcinek. Ale dobra, na razie dobra. No, w sumie wiem, co zrobię. O, idą, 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 idą. Biegną, chodźcie. Już ucichły. O, są psy. No, jest pieseł taki. Biegnie. Patrzcie. O, biegnie ich więcej. Nie, nie gryź. Nie, nie gryź. O, bijcie się z nimi. No to jest zawsze dobre wykorzystanie świń. Oni sobie łatwiej poradzą niż ja. Więc...
O, już tutaj drugi poziom ikony się zrobił. Bijcie się, bijcie. Ja zawsze przygarnę rzeczy z nich. To jest fajne, tak. Właśnie tej, myślę, że nawet tej wioski nie będę niszczył w przyszłości. Niech sobie tu zostanie. Będzie dobrym miejscem do farmienia rzeczy. Aha, chowamy. Ale tamtą wioskę świń przy królu to jednak zniszczę. No, jest to raczej będzie dla mnie to plusem. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra, pozbyłem się już blokowiska. Blokowały mi to slotów trochę, więc będę miał trochę więcej. Mam raz, dwa, trzy, 30 30 tych jagódek, już krzaków. Ale to za mało. Potrzebuję jeszcze 10 i będę mógł nawet coś zebrać sobie dodatkowo, więc i to jest zabrać. Więc jest git. Właśnie, czy tu warto wchodzić? Nie. Lepiej iść tam wyżej. Ale dobra. W tym momencie zakończymy. Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na